Ready?
Już, tylko chcę zobaczyć jakieś perki.
Elodie gra.
No, dobra.
Coś mi się wydaje, że to będzie szybki mecz.
Ludi, Rakoko.
Ciasto, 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 ciasto.
Ciasto, ciasto. Dużo punktów. Ciasto, ciasto, ciasto plus ciasto. Plus ciasto. Plus ciasto, plus ciasto, plus ciasto równa się dużo punktów. Dobra matematyka.
Tak. 5 razy ciasto równa się...
Punktów.
Tak, tylko że musimy uciec, żeby te punkty dostać.
Może to zrobimy?
Pierwszego dnia za
Możemy aż mieć 100 tysięcy punktów.
No.
Jak mnie to denerwuje. To jak ten dzień.
Jezu, jak mnie oczy swędzą. O! Jęczący magazyn.
Się do szafy.
Dlaczego ten magazyn jęczy?
Nie wiem.
Dobra.
Bo to jest męczące.
Daily zrobione.
<coughs> O Boże, jak się. I znów cicho.
No.
Demogorgon.
Też mi się tak coś wydaje.
Słyszałem jego. Jeszcze jego terror słyszałem. Jest za nami. Oni są w magazynie.
Wiem, dlatego uciekam stamtąd.
Myślisz, że ma barbę?
Nie, ale jakąś ruinę ma, bo mu robię totem.
Ja to sprawdzę, czy nie ma ruiny.
No to mógłby to być pożeracz równocześnie albo ruina. Boże, on tu już jest. Uciekaj! Zostaw tą paletę na później. A jak się szuka?
A ja sobie stoję w kącie.
Czy mnie nie widzi? Dobra, widzi.
No bo ja jestem czarna! Zlewam się z cegłami.
Ja się z nim lupuję. Weź. Jesteś czekoladkami. Dobra.
Gdzie poszedł?
Chyba za moje plecy. Tak, polazł do nich.
Czyli, że albo mam
Boże, on tu biegnie! On tu biegnie! Przybiegłeś tutaj. Ona, ty go przyprowadziłeś. To jest... Boże, ona się słyszeli. Dobra, już DS miał.
<laughs>
Co robi random? A czemu random po
Ma żelazny chwyt.
Ale czemu random robił gena, a nie razu po was poszedł? Random jest chyba głupi.
Mhm.
Zaraz tego proszę. A może ja się tutaj się z nim gania. Z nim gania.
O, wow, mam zegarek. To Elodie, co robisz?
Wiecie, ja sobie tak wiszę, nie?
No Elodie, czemu ją tylko przeprowadzasz? Uciekaj, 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 uciekaj.
A co niby robię? Nie popychaj mnie! Ale miała zegarek.
Chyba mój zegarek, prawda? I co te debile robią? A nie z randomami. To jest fajna gra.
Dlaczego mi się wydaje, że on ma barbę?
Się trochę wydaje. A pójdę po nią, dobra? Randomy są straszne.
Ja pójdę zrobić gena gdzieś.
I
Tu działa.
to on tu się kręci.
No. Poszłam szukać gena, znalazłam mordercę.
I głupia coś. No babo, chodź się leczyć. To ona. A, do killer przy tobie jest blisko. No daj się leczyć, kobieto.
Poszedł do was. Prosto do was. A nie, nie poszedł do was.
Zrób babo gena. Będę po nią. Bo ty już nam raz wprowadziłaś towarzystwo.
Hej, Oli.
Dzień dobry.
Hello.
O, nie da się potem. On jest. Już jest, dobra, chodź.
Dlaczego za mną?
Ale tunel!
Gracie?
Mamy.
No to wygląda.
O, przy tunel. Zostawił mnie, polecę tobą. Au. Ja kocham takich graczy. Mają być tak co chwilę, to ja już w tą grę nie gram.
Ej, Oli!
A?
Gadałeś ostatnio z Tomkiem? Mileczkiem?
Ale Tomek mówi, że go obgaduję.
O, spokojnie, Tom mi powiedział, że coś tam powiedziałem o jednej dziewczynie, z którą siedzieliśmy na Discordzie. I nagle wszyscy mnie znienawidzili.
Też. A w ogóle Milczek myśli, że się obrazi, dlatego że mnie nie zdjęliście z chata. Idź, panie.
Oliver, dlaczego ty jesteś koło mnie, jak ja tutaj gena robię? Proszę na koniec mapy.
A
O, co to jest? Bo Resident wyszedł!
nie gram Leonem.
Ile wam zostało? Tak mniej więcej.
Już kończymy.
Ja już nie. Ja tu.
Okej, dobra, to poczekam na was.
Oli już drugi raz.
A ty?
Ja idzie do was.
Uuu.
Ja już dwa razy.
Ej, od kiedy jest takie, że jak włączasz grę sobie i masz ten, żeby kliknąć jakikolwiek przycisk, to mówi Dead by Daylight?
Ja zauważyłem to na PTB.
Fajne to.
A ja się zesrałem, że ktoś do mnie mówi.
Ja też się tak zesrałem, tak klikam i takie, co jest? Kurna mać. Graliście już z nowym killerem?
Dwa razy.
Nie, jeszcze nie. Ja jeszcze nie. Gdzie ty jesteś?
Ja już dużo razy.
Ile krwi, co jest? Czemu ja dostałem tyle? Rocznica jest!
Chodź tu. Chodź,
Ja mogę
Urodziny DBD.
uleczymy się.
sobie killera kupić. Mogę sobie killera kupić!
Chodź tu.
Na urodziny DBD.
No.
Ale fajny Legion. Ojejciu. Ja tego Legiona chcę. On jest super.
On tu idzie.
O mój Boże.
Bardzo super. Poczekaj.
Idź się podstaw.
Właśnie, Oli, weź mi powiedz, wiesz, albo poczekam, jak wyjdziecie, jak skończycie.
Zostawił mnie, polecę tobą.
Wiem, bo ja ranna.
Ranny. A ja kurde mam DS-a. I chyba nawet z niego nie skorzystam. Skorzystam.
Nie, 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 nie.
Będzie się wiesił, czy nie?
Zostawił mnie. A nie, wraca.
Dobra.
Szuka cię. Rób gena, bo ja już nie żyję.
Bardziej bym musiał szukać klapy niż gena. Zaraz ciebie przyjdę.
Nie, on tutaj kampi koło mnie.
Trafiłem. On to do mnie przyjdzie. Daj kampi?
Ja sobie idę.
Bo akurat nie trafiłem testu.
I chyba idzie do ciebie.
Poszedł do mnie.
To ja poszukam klapy należąco.
Idę po ciebie.
Ja mam już ten, znajdź pomoc.
Już znalazłaś pomoc.
Co to jest ciasto ofiarne?
Tort, który daje ci bardzo dużo punktów.
Czyli to jest taki lepszy torcik?
Tak.
Dobra, to sobie go będę brał.
Tu wraca.
Wraca. Puść, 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 puść.
I polazł za tobą, Boże!
A, bo to są rocznicowe rzeczy, dobra.
Trafił.
No zostaw mnie! Jest na górce. Ogląda się.
Boże, zdeharduje cię, zobaczysz zaraz, koleś. Powiedz, kiedy będziesz zrobiona.
Mhm. Już.
Nie zdążę po ciebie pójść. Nie zdążę nawet uleczyć.
Jest!
Ale tunelował.
Tak.
Kiedyś nie ma dziadka potrzebny dziadek. Gdy się go ma, nigdy go nie wykorzystujesz.
Dupa.
33 tysiące. A ja killer miał 13 rangę.
Skończyliście? Co?
Tak.
Okej, to poczekajcie jeszcze chwileczkę. O właśnie, to się teraz was zapytam. Kupować sobie tego Legiona?
Chcesz?
A umiesz w nim grać?
No, o dziwo nim idzie mi najlepiej.
To kup. Miał Noedach, żelazny chwyt, ruinę i gorzki szmer.
Dobra.
Oczywiście muszę grać Noedem.
Mam właśnie 10 tysięcy punkcików i zastanawiam się, czy kupować sobie część za błyszczące odłamki, czy kupować sobie nowego killera, czy kupić sobie po prostu te złociste odłamki.
Nie wiem, to jest już twoja ta.
A ja się tak zastanawiam, czy...